Czy mi się wydaje, czy gdziekolwiek nie pójdę w tej kawiarni, to mój Neuvillette patrzy na tego kota. Ale nie, nieważne. Dzisiaj będziemy grać znowu w T C G. Szczerze mówiąc, jakoś tak fajnie mi się robi te odcinki z karcianki. Tym razem przygotowałem dla was deck pod Klee. Czemu Klee? Bo wydaje mi się, że ostatnio tak dużo jest o tym Nod-Kraju, dużo osób hypuje się właśnie Alice, czyli matką Klee, więc czemu nie zrobić deck, który się opiera na Klee? I mówię wam, ten deck jest zaskakująco mocny, bo Klee jest raczej starą postacią w T C G, która raczej powinna być już spowercreepowana, albo przynajmniej już nie być tak mocna jak te nowe postacie. A się okazuje, że ona też potrafi robić naprawdę zaskakująco wysokie obrażenia. Więc dzisiaj przygotowałem dla was właśnie deck pod Klee, który nie to, że jest bardzo mocny, to jeszcze jest niesamowicie prosty, bo ma w sobie trzy w ogóle nieskomplikowane postacie, do których naprawdę nie potrzeba znajomości różnych stratów czy innych taktyk. Więc ten deck nie to, że jest bardzo mocny, to jeszcze bardzo prosty. Przejdźmy teraz do tego, jak wygląda ten deck, bo tak naprawdę to jest najzwyklejszy deck. Naprawdę wiele jest takich, ale korzysta on z jednej rzeczy, która naprawdę go wywyższa. Jak już widzicie, jest to deck pod Klee, tak jak już mówiłem, ale jeszcze z Xiangling oraz Moną. Więc ten deck będzie bazować na Vaporize, który w tym przypadku będzie tak naprawdę one-shotować postacie. Jeśli chodzi o jakieś ważniejsze karty, chyba najważniejszą będzie tutaj ten Catalyst, A Thousand Floating Dreams, który zwiększa nasze obrażenia przy aktywowaniu reakcji. I patrząc na to, że z tych reakcji będziemy zadawać naprawdę dużo, to ten Catalyst odblokuje nam możliwość na tak naprawdę one-shotowanie bohaterów. Korzystając z tego, że ta karta u Mony zwiększa obrażenia z Hydro Related Reactions o dwa, naprawdę stworzy mocne połączenie, w którym Mona będzie mogła robić niezłe bomby. Ale Mona nie będzie jedynym driverem, bo mamy tutaj jeszcze Klee, która tak naprawdę już w drugiej rundzie będzie mogła zone-shotować enemy bohatera. Żeby to zrobić, przede wszystkim będziemy potrzebowali karty właśnie A Thousand Floating Dreams i do tego Pyro Resonance, który też zwiększy nasze obrażenia o Pyro, co odblokuje nam możliwość tego one-shota. Więc jeśli dostaniemy przede wszystkim te dwie karty, czyli Pyro Resonance oraz tego Catalysta, będziemy mogli zone-shotować przeciwnika w drugiej turze. I to spróbujemy zrobić właśnie w tym odcinku. Okej, zaskakująco szybko znalazło nam przeciwnika. Tym razem walczymy przeciwko Hu Tao i Citlali. I teraz na początek, tak jak już mówiłem wcześniej, potrzebujemy Pyro Resonance'u oraz A Thousand Floating Dreams. Dostaliśmy już Pyro Resonance i miejmy nadzieję, że dostaniemy A Thousand Floating Dreams.
Idealnie. Nie to, że dostaliśmy tego katalista, którego potrzebujemy, to jeszcze mamy ten artefakt, który też jest bardzo przydatny. Ponieważ nie to, że dostaniemy dodatkowe Omnidice'y, to jeszcze nie jest on wcale aż taki drogi, więc raczej szybko nam się zwróci. I to, co chcemy zrobić na początku, to setupować Monę, czyli przede wszystkim użyć jej Elemental Skilla, ponieważ jej skill nie to, że nałoży Hydro na aktywnego przeciwnika, to jeszcze summonuje Summona, który pod koniec rundy jeszcze nałoży kolejne Hydro. Więc nawet jeśli przeciwnik zmieni się na inną postać, to nadal będzie miał na sobie Hydro. I to jest właśnie ważne, ponieważ potrzebujemy tego Hydro na przeciwniku, aby Klee mogła stworzyć Vaporize'a i go zone-shotować. Więc to będzie nasz plan na ten moment. Teraz najważniejsze jest to, żeby użyć A Thousand Floating Dreams. Ale myślę, że w tym momencie jesteśmy naprawdę w bardzo dobrej sytuacji, ponieważ Klee ma na sobie zarówno A Thousand Floating Dreams, jak i Gambler's Earrings, więc będziemy mogli naprawdę dużo zrobić w następnej rundzie, już nie mówiąc o tym, że mamy w ręce jeszcze Pyro Resonance. Duży minus jest taki, że przeciwnik pierwszy skończył rundę, więc może się skończyć tak, że tak naprawdę nie będziemy mieli tego Hydro na aktywnej postaci, więc w razie czego zostawię sobie jeszcze trochę Hydro kostek, aby może na nowo nałożyć te Hydro, jeśli przeciwnik pomyśli o zmianie postaci, co byłoby naprawdę sensowne w tym momencie. Jednak nie. Nie zmienił tej postaci, więc teraz mogę skorzystać z tego, że mamy Fast Action, zamienić się na Klee oraz użyć Pyro Resonance. I teraz naprawdę powinniśmy sprzedać bardzo dużą bombę tej Hu Tao. Tak jak mówiłem, uda się nam ją zone-shotować. dziesięć obrażeń i to jest właśnie dzięki Pyro Resonance'owi oraz temu katalistowi A Thousand Floating Dreams. I w tym momencie jesteśmy naprawdę ustawieni, ponieważ jego main D P S tak naprawdę umarł. Może ta Mona może nam trochę zrobić, ponieważ chociażby w naszym decku Mona też potrafi zdziałać cuda. Ale jeśli chodzi o ten deck z Hu Tao, wydaje się, że w tym momencie jest on naprawdę w bardzo złej sytuacji. Ponieważ nie to, że jego Hu Tao umarła, to jeszcze nie ma za bardzo innych postaci, którymi mógłby zadawać obrażenia.
W tym momencie zamieniliśmy się na Xiangling, ponieważ teraz to, co będziemy chcieli zrobić, to setupować właśnie Xiangling. Najlepiej by było, jakbyśmy zdołali użyć jej bursta, ale z tego co widzę, to przeciwnik jest na Citlali, a moja Xiangling ma na sobie Hydro, więc jest to raczej wysoko prawdopodobne, że on mi zamrozi tą Xiangling, więc nawet jeśli to się stanie, to będziemy mogli się zamienić na Monę, znów nałożyć Hydro na przeciwnika i zrobić jeszcze raz bombę od Klee. I może to się wydawać całkiem nielogiczne, że zmieniłem postać na Monę, kiedy Citlali mogła stworzyć Melta, ale teraz znowu jesteśmy w dobrej sytuacji, ponieważ ta Citlali ma na sobie Hydro. I już dobrze zobaczyliście, co można zrobić, kiedy przeciwnik ma na sobie Hydro, a my się zamienimy na Klee. W dodatku, jeśli przeciwnik teraz zabije naszą Monę, to tak naprawdę dla nas to będzie dobre, ponieważ mamy w ręce I Haven't Lost Yet, które da nam dodatkową energię. Jednak przeciwnik postanowił skończyć turę. No dla mnie to jest dobre, ponieważ mogę się teraz zamienić na Klee i użyć znowu skilla, który tym razem może nie zada aż tak dużo, bo nie mamy Pyro Rezonansu i w dodatku ta Citlali ma na sobie tarczę, ale nadal zrobi to całkiem sporo, sześć obrażeń, I'll take it. Przeciwnik jest teraz w naprawdę nieprzyjemnej sytuacji i myślę, że teraz, skoro ta Citlali ma bursta, który może być trochę bolesny dla mojej Klee, użyję sobie tej kostki i zamienię się na, teraz pytanie, na Monę czy na Xiangling? Myślę, że jednak Mona jest trochę ważniejszą postacią niż Xiangling, więc zamienimy się na Xiangling, w razie gdyby miała ona paść w tej rundzie. Więc tak jak i się spodziewałem, nasza Xiangling trochę za dużo obrażeń dostała, ale dzięki temu przeciwnik nie wie, co teraz się stanie, ponieważ mamy w ręce I Haven't Lost Yet, które doda nam więcej kostek oraz więcej energii. I dzięki temu, że dostaliśmy tą jedną energię, to teraz możemy użyć Bursta, który też będzie mógł zadać trochę obrażeń. Gdybyśmy mieli trochę więcej obrażeń, to moglibyśmy nawet zone-shotować w tym momencie tą Monę. Może gdybyśmy mieli na niej A Thousand Floating Dreams, który zwiększy nam obrażenia o jeden z reakcji, to wtedy byśmy mogli nawet ją zone-shotować. W takiej sytuacji niestety nie zrobimy tego, ale nadal jesteśmy w naprawdę dobrym położeniu, ponieważ ta Mona tak naprawdę będzie już na hita, a mamy jeszcze całą Klee z full H P praktycznie.
która ma jeszcze na sobie bursta, więc w następnej rundzie użyjemy tego bursta i nie powinno być większych problemów. Jedyny minus może być taki, że ta Klee ma na sobie Hydro i ta Citlali może nam ją zamrozić, co będzie całkiem nie w naszą drogę, ale teraz jak uda nam się zabić tą Monę, która na szczęście nie użyje swojego bursta, którego już miała gotowego, więc teraz nawet jeśli przeciwnik nas zamrozi, to w następnej rundzie naprawdę będzie to dla niego bardzo zła sytuacja, ponieważ będę zaczynać pierwszy i będę mógł użyć bursta, co naprawdę dużo obrażeń zada tej Citlali. Okej, jednak postanowił skończyć swoją turę, aby zapobiec właśnie temu, o czym powiedziałem, ale to wcale nie naprawia jego sytuacji, ponieważ mogę użyć normalnego ataku, który już zone-shotuje tą Citlali. Właśnie dzięki przede wszystkim A Thousand Floating Dreams i obrażeniom z Vaporize'a. A nawet jeśli bym go nie zone-shotował, to nadal mamy tutaj Głobę, którą przywołałem wcześniej, która zada dodatkowe dwa pyro obrażeń na koniec rundy. Więc nawet z tym, że on ma trochę sporo tarczy dzięki tej Citlali, to nie zatrzyma to naszej Klee przed zadaniem pięciu obrażeń i wygraniem tej rundy. A więc tak wyglądał ten deck w praktyce. Jedyny jego minus, który zauważyłem, to jest taki, że potrzebujemy całkiem sporo kart, aby on działał. Szczególnie aby wykonać ten pierwszy mocny atak w drugiej turze. Ponieważ nie to, że potrzebujemy A Thousand Floating Dreams, to jeszcze Pyro Resonance. I tak naprawdę ta gra, którą widzieliście przed chwilą, to była chyba jakaś moja piąta gra, ponieważ we wszystkich poprzednich nie udało mi się dostać tej właśnie początkowej ręki, a chciałem wam pokazać ten deck w jego pełnej możliwości, czyli właśnie tego one-shota w drugiej turze. I myślę, że to się udało. Ta Hu Tao naprawdę została zniszczona przez naszą Klee, więc myślę, że ta gra, którą wam przedstawiłem, całkiem dobrze pokazała, co ten deck potrafi. Jeśli uda wam się dojść do late game'a tym deckiem, wiedzcie, że możecie jeszcze użyć połączenia Xiangling oraz Mona, które też będzie potrafiło one-shotować przeciwnika. W tej sytuacji pokonaliśmy main D P S-a naszego przeciwnika bardzo szybko, więc tak naprawdę później nie miał on za dużo do gadania. Tak naprawdę nasza Klee dokończyła całą robotę. Ale warto wiedzieć, że Mona w tym decku też potrafi dużo zadać. I myślę, że z tymi informacjami naprawdę możecie sobie zbudować ten deck. A jeśli ten materiał wam się spodobał, spodobał wam się ten deck, który wam pokazałem, możecie zostawić lajka oraz suba. Możecie też napisać komentarz, co myślicie o tym decku, czy może znacie jakieś lepsze wariacje, ponieważ nie ukrywam, że ten deck pod Klee Mona jest bardzo stary i też kiedyś był o wiele lepszy, ponieważ chociażby Mondstadtowa karta dostała nerfa, a z Mondstadtową kartą on był jeszcze lepszy.
W opisie wam zostawiam link do twórcy tego decku. Co prawda trochę go zmieniłem. Przede wszystkim usunąłem tą wcześniej wspominaną mosandową kartę, która została znerfiona, ale poza tym te deki są całkiem podobne i też bazowałem na tym filmie. I myślę po prostu, że to będzie uczciwe, jeśli shoutoutuję film, na którym bazowałem ten odcinek i sam swój deck. Więc to chyba byłoby tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!